Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony mówi Goro McIntyre. Witam was w długo oczekiwanym odcinku, który i tak nie jest aż tak wyczekiwany. W tym odcinku wbijam sobie 200 level na świecie Hateno oraz zrobimy sobie questa numer 9. Taka jakby trochę też tak zwana solucja. Odebrałem sobie teraz, pójdę sobie tutaj. Nie, nigdy nie robiłem tych solucji, bo uważałem się za bardzo słabego. A lubiłem sobie robić dla siebie po prostu, żeby ten level dobijać. Jak widzicie, 4 miliony expa potrzebuję. <laughs> Witam was po długiej nieaktywności, jakby to powiedzieć, bo sami dobrze wiemy, że na tym YouTubie pojawią się raz na ruski rok. Czekajcie, jeszcze zobaczę, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się 52 sekundy. <coughs> Przepraszam, trochę jestem przeziębiony. I niedawno co wróciłem ze szkoły, więc mój głos może być taki inny. No dobra, no to teraz idziemy zrobić questa. Jak nie, ten odcinek jest tylko po to, aby pokazać wam, jak wbiłem 200 level. I przy okazji, jak na przykład za te parę lat, jak będę miał 300, to sobie zobaczę. O kurde, jak to łatwo się wbijało 200 level. Albo jak ta gra na przykład by umarła, to sobie bym obejrzał jakieś filmiki kilka lat później i bym mógł powiedzieć: o kurde, to ja w to grałem? Czy jakoś tak? Nie no, oczywiście wiecie, że żartuję. Ale chodzi mi o to, <coughs> przepraszam, że fajnie czasami sobie coś takiego nagrać, wrzucić to na YouTube i sobie zobaczyć po paru latach czy miesiącach gry. Na przykład te filmiki, co ja mam na przykład z licytacji 2019 roku chyba, ze stycznia, lutego, nie pamiętam. Sobie ostatnio obejrzałem i sobie pomyślałem, a sobie nagram odcinek z tego, bo fajnie mi się to ogląda, to nagram kolejny. I czemu by nie? A jako już mam 199, to fajnie, fajnie to się prezentuje po prostu. Jest jakiś specjał, że tak można powiedzieć, że jakoś to wygląda fajnie. Czekajcie, bo tutaj coś mi wykopało. Ogólnie to... Czekajcie, wróć do Olimpiadora i poinformuj, że jeszcze nie za późno, by działać. Dobra, to go poinformujemy. Ogólnie polecam robić tego questa pod heroiki do expa. Właśnie teraz mam zebrane 28 waluty, aby sobie kupić zbroję na 200 level, aby mi się o wiele łatwiej expiło. Dobra. Tajemniczy strój. I co z tym teraz zrobić trzeba? O kurde, nie tutaj.
Znowu nie tutaj. Gdzie to jest? Pokaż aktywne zadania. Wybierz się do Mikołaja, jest bardzo mądry, więc może będzie umiał doradzić. Dobra, idziemy do Mikołaja. Kurde. Mam nadzieję, że nie słychać klawiatury. Staram się, żeby nie było jej słychać na odcinku. Bo po ostatnim odcinku, który wam dziękowałem, który chyba nagrywałem o drugiej czy trzeciej, nie pamiętam. Tak było głośno klawiaturę słychać, że prawie <laughs> wybudziłem wszystkich w domu. Dobra. I co teraz z tym robimy? Pewnie muszę się ubrać w to. No dobra, ubiorę się w to. A, coś muszę kliknąć, to? A, tu. Dobra. Znowu muszę iść tutaj. Dobra, ja robię krótkie cięcie. Dobra, już jestem. Po prostu myślę, że to inaczej będzie wyglądać. Ogólnie to musiałem sobie pokrzyczeć. <laughs> W sensie, pokażę. Czemu powiedziałem pokrzyczeć? Kaszleć, o to mi chodziło. <laughs> Na nikogo nie krzyczałem, spokojnie. Dobra, co dalej tu trzeba zrobić? Pora skłócić władców, porozmawiam najpierw z Furionem. No to Furion jest tutaj. To jakby co, z tego co pamiętam, to są dwójki na 300 level. Dobra, i gdzie jest trzeci? A to jest Pajęczyna Marlota? Artenius. Dobra. I chyba teraz będziemy musieli pogadać z Zorinem. Tak mi się wydaje. Dobra, tak. Mhm. I się teraz będą kłócić. A my sobie teraz pójdziemy do pajęczyny Marlot. Z tego co mi się wydaje, to chyba ma największy sens. Oni się kłócą. A my sobie weźmiemy wszystko i sobie uciekniemy, co nie? Bo to chyba największy sens ma, żebym miał... Bo mam rację? O kurde, co tu teraz? Olimpiador, Mikołaj, Skrzaty, wszyscy przybyli ci z pomocą. Biegnij do czarodzieja. O kurde. Czyżby to był ostatni quest? Czy jeszcze więcej ich będzie? Wychodka. Dobra. Wróć do Olimpiadora. Kurde, sorry za głos, jak będę miał zły, ale mówię przez nos. Ile? Tak? O, 5 minut, dobra. Dobra, o, tu jest Olimpiador. Nagroda zawiera punkty doświadczenia. No, o kurde. Dobra, to sobie jeszcze dzienne zrobimy. Dzienne eventowe. Dobra, robię szybkie cięcie. Dobra, jestem. Tutaj jesteśmy u Hildzi, ona daje nam 3 zadania.
Lubię w sumie te zadania, bo mimo że mało dają, to zawsze się przydają do levela. Udaj się na klatkę schodową skrawka raju i sprawdź, kim jest tajemniczy gość. Tu jest klatka schodowa. Przy okazji możecie to potraktować jako taką solucję, ale wątpię, żebyście tak myśleli. O, Raela. Ja ją kojarzę. Właśnie nie pamiętam, skąd ją kojarzę, ale wiem, że pamiętam ją. Dobra, skrawek raju. I pewnie muszę do niej zanieść to. Nie, i jak poszło? Napisz list do Mikołaja, korzystając z garbarza i pióra znajdujących się na stole w przedsionku skrawka. Kurde, przedsionek. A, tutaj. Jesteś gotowy na napisanie listu, tylko jaki test napisać? Zwięzły, żeby wszystko w nim opisać, obszerne. Dobra, to sobie poczekamy. Ja robię szybkie cięcie kolejny raz. I widzimy się za chwilę. Dobra, już jesteśmy. Zdecydowanie zalecam drugą opcję, bo tutaj czekałem 2 minuty, aż mi się to wczyta. Czy jak to się tak zwie, umieść swoją skrzynce pocztowej znajdującej się w gildii teologów. Chyba wiem, o którą nawet chodzi. Tylko pytanie, czy dobrze będę wiedział. Gildia teologów to jest tam na górze. Tak, tak, dobrze myślę. Dobra, lecimy tam. Tutaj. Tylko, ta, tutaj. Dobra, jestem. <laughs> Przez chwilę miałem laga i myślałem o tej skrzynce. Ołtarz, tu jest opat. Mnich, Żak, Resp Herosa, Żak, Żak. Gdzie tutaj się daje? Umieść swoją skrzynce znajdującej się przed gildią. A, już wiem, która. <laughs> Dobra. Ja myślałem, że to w gildii teologów, a to jest przed. Dobra. To przynajmniej teraz wiemy o tym. O to chodzi. Umieszczam list do Mikołaja. Żeby się nie okazało, że będę musiał coś stać. A, dobra, do Raeli wracam. <coughs> Przepraszam. Sorry za to, że co chwilę kaszlę, ale ciężko mi się mówi po prostu. A chciałem nagrać ten 200 level. Wiekopomna chwila. Chyba po 3 latach, jak miałem postać 181 i ją usunąłem, to potem... Czekajcie, odsunę trochę klawiaturę. Dobra. Potem ją usunąłem, to w końcu wbiłem ten 200. Dobrze u ciebie. Wysłałem ci ten list. Mam gratulacje, widzę, że od razu polepszył, prawda, prawda? Nagroda zawiera punkty doświadczenia. O, Raela teraz. Teraz u Raeli robimy tego questa.
To? I co teraz? Odbierz śpiewniki z drukarni zlokalizowanej w Karkam. Pewnie to chodzi o drukarnię Slina czy jakoś tak. Jeśli dobrze pamiętam. <coughs> A bynajmniej tak mi się nie wydaje. Ile ten film ma? 9 minut ma. O kurde. Dobra, to ja robię szybkie cięcie. Nie chcę, żeby ten film trwał jakieś 20, więc co chwilę robię cięcie, żebyście nie musieli tego widzieć. Dobra, jestem. Jestem, jestem. Pomocnik. Tu drukarz jest. Dobra. I co dalej? Zaczekaj, aż śpiewniki będą gotowe. Mam nadzieję, że to szybko minie. A to w tym momencie pogadam sobie chwilę z wami o kanale Goro McIntyre. I prawdopodobnie, a tak dokładniej po nowym roku, wrzucę filmik, jaki mam plan na ten kanał, czyli co będzie się na nim znajdowało, co chcę, aby się na nim znajdowało, co planuję i tak dalej. W sensie, wiecie, obszerną taką nawet, że to mogę powiedzieć, listę napisaną w Google Docs na temat tego, jakby wyglądał ten kanał, bo powiem wam całkowicie poważnie, chciałbym się wziąć za ten kanał, bo po prostu dawno nic nie robiłem dobrego na tym kanale, tylko wiecznie wrzucałem od czasu do czasu jakieś filmiki, w których się żaliłem. Nie chcę wrzucać na ten kanał nic, żadnego takiego filmiku, w którym się żalę, tylko wam po prostu opowiem na przykład co u mnie, jak życie, jak tam w szkole i tak dalej. Wiecie, w sensie jakieś takie blogi nawet, żeby były, może kiedyś twarz pokażę, chociaż miałem kiedyś pokazać, ale problem był z kamerą. Znaczy dalej jest z kamerą, bo jej nie posiadam i na tych streamach nic nie widzicie poza Kononowiczem. Pozdrawiam z tego miejsca Jorkina, którego jeszcze Kononowicz jara. <laughs> Dobra. Są śpiewniki, dobra. I co dalej? Dostarcz piwnicy kapłance Gryf... Bo <coughs> język mi się plącze. Kapłance Gryfi z Tornek. Dobra, to tam lecimy. Lecimy tam, zaraz będziemy. W sumie to dobrze, że chociaż wiem, w tych lokalizacjach znajdują się ci NPC, te NPC-ki. Tu jest ta Gryfia. Kurde, nie tutaj. W ogóle polecam ogólnie expienie na sekcie. Fajnie się tam mi expiło. Nie narzekam osobiście. Tylko najgorsze było to, że cały czas mnie dedali. Wszyscy mnie dedali, nie wiem dlaczego. Gryfia. Mam dla ciebie prezent od Raeli. Co teraz? Nie mówcie, że znowu mam czekać. O wykonaniu zadania.
No, coś tam dedali mnie, jakiś gościu sobie wymyślił, że jakiegoś typa wołałem do nich na sektę, żeby ich dedał i tak dalej, bo sobie ekspiłem. I musiałem cały czas, bo jestem do tej pory nawet zabijany przez tego typa. Za to, że zawołałem, nie pamiętam nawet jaki level, 238 chyba, 239. No i mówię, mimo takich przeciwności to i tak ten 200 level udało się wbić, więc środkowy palec dla tego typa, który próbował mi przeszkodzić. No i nic. No i teraz raczej powinien być level, z tego co wiem. Teraz idziemy do Roeli. A Roela się znajduje w tym pokoju. I <laughs> Dobra. Równo 100%, 12 tysięcy. To ostatni quest został. Akurat to dobrze, bo można tylko... Co? A, dobra. Dziwny ten był quest strasznie. Pochwalę się znajomym. Jak widzieliście, level jest. Mamy to. Ulepszamy sobie siłę. No i dobra, widzowie. Chciałbym wam wszystkim podziękować, że wytrzymaliście ze mną te 200 leveli i mam nadzieję, że zostaniecie na 300 poziomów. Tak więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Napiszcie mi w komentarzach wasze ulubione ekspowiska od 200 plus w górę. Trzymajcie się i cześć.